Siema, z tej strony Pupunga i dziś będziemy grać w Dark Souls dwa Scholar of the First Sin Motherfucker. W poprzednim odcinku zdobyliśmy kolejny fragment Estusa, dzięki czemu mo- możemy użyć teraz aż pięciu Estusów. Wbiliśmy sobie trochę levela, pobawiliśmy się, jak chodzi o ulepszenie magii, dzięki czemu możemy używać już podstawowych speli. Brawo Pupunga, pomyliłem przy przyciski. No nie. Chcę otworzyć co innego, a robię co innego. Ostatnio zapomniałem przeczytać parę opisów, kiedy oglądałem nasze odcinki. No to dam wam teraz czas na przeczytanie sobie tych opisów. Jeśli denerwowało was klikanie w myszkę, to dostałem taki, takie, zapomniałem, jak to się nazywa, takie zabezpieczenie do mikrofonu mam tutaj i nie powinniście słyszeć, jak teraz klikam. Teraz cały czas spamowałem kliknięciem. Myśl, jeśli nie słyszeliście tego, to przedmiot działa, a jeśli nie, to nie działa. Okej, my byśmy sobie wybrali się na naszego kolejnego bossa. Jest nim Prześladowca, którego, jak mówiłem, najpierw walczyliśmy z nim tam i prawie go pokonałem, żeby pokazać, jakim to nie jestem koksem. I użyłem słabego ataku jako... Znaczy, gdy, w sensie, gdybym użył sil- jakiegoś zwykłego ataku, to bym go zabił, ale użyłem takiego ataku, że go nie zabiłem. Oparałem się z przeciwnikami i ruszyłem na prześladowcę. Kupiłem sobie trochę bomb zapalających z jednego powodu. Chcę wam pokazać, co zrobić, jeśli boicie się tego miejsca. Tam jest bombiarz. On może nas wydupić, jeśli będziemy tam iść. I to nas łatwo zabije. Jeśli chcecie, żeby to nas nie zabiło, zróbcie to samo, co bombiarz. Zabicie przy oka- zabijecie przy okazji tych przeciwników. Tu generalnie otworzyłem te drzwi już, kiedy ogarnąłem, że zapomniałem włączyć nagrywania. Więc generalnie brawo ja. Przepraszam za to naprawdę, ale postaram, żeby to się więcej nie powtórzyło. Przy okazji ja bym się wycofał. Yy, wyleczył się klejnotami. Miałem dosyć dużą przerwę od, soul, od Soulsów i odzwyczaiłem się od grania w nie. Więc mogę lekko lamić, bo przez tą tygodniową przerwę. Ale jeśli tęsknicie za, za jakimiś filmami, to niedawno wrzuciłem cztery aż filmy z tego, jak pokonywałem yy, bossów w Minecrafcie z taką modyfikacją, która robi praktycznie yy, z Minecrafta Soulsy.
Jeśli chcecie, to mogę później udostępnić wam link do tych filmów w opisie. Są one bardzo fajne, bardzo ciekawe. Sekundę. Dobra. Generalnie muszę was przeprosić, ale zapomniałem włączyć nagrywania i nie zobaczycie cutscenki, jak tutaj wejdę. Przepraszam was za to, to się nie powtórzy, ok? Dobra, wejdźmy sobie do mgły i zaczynamy walkę z prześladowcą. Tu już wcześniej zdechłem na nim niestety, ponieważ kapnąłem się, że nie włączyłem nagrywania, jak mówiłem, i nie skupiłem się na... i zapomniałem w ogóle, że walczę z prześladowcą. Generalnie tak. Taktyka jest na niego taka sama, jak pokazałem w poprzednim odcinku. Ale nie powiedziałem wtedy, że można go również parować. Bo nie wiem, jak to robić. Na YouTube gdzieś widziałem ludzi, którzy go parowali. Okej. Uwaga. Dobra. Wiecie co, nie będę się bawił z nim w parowanie. Okej. Stamina. Dobra. Wow, bomba ładnie go walnęła. Dobra, kolejną. Nie wiedziałem, że tak mocno bomba go będzie atakować. Myślałem, że to jest dla niego useless. Totalnie. O! Sparowałem jego atak. To jest dowód na to, że da się go parować. Okej. Znowu. Nie możecie tak się z nim cały czas bawić. Ok. Chociaż nie radzę, bo możecie spieprzyć i, się, i zdechnąć niepotrzebnie. O cholera. Czekajcie, nie skupiłem się na walce. Dobra, wypijmy Estusa kolejnego. I kontynuujemy walkę. Okej. Czekajcie, się tu uwagę muszę skupić trochę. Czekajcie. Kurwa. Chcę pokazać w fajny sposób zabicie go. To muszę sparować jego atak nieszczęsny. Dobra, wiecie co? Pierdzielimy to. Po prostu go ubijmy. Tylko skończyły się nam estusy. Użyjmy jedno tu. Fuck, fuck, fuck. Dobra.
Czy to jest kurwa jakiś żart? Nieważne. Zrobimy na niej speedrun do, do tej walki w takim razie. Chociaż nie, to będzie złe, bo... <sighs> Nieważne. Po prostu zabijmy go. I tyle. Ja wiedziałem, że to, to się tak skończy. Ja wiedziałem, że jak będę się bawił w parowanie, to... To się nie, nie może skończyć dobrze. Próba druga. A? Kurwa. Dobra. Weźmy sobie nasze dusze. Ja się tak strasznie od sosów odzwyczaiłem przez tę przerwę. Tak lamie. Dobra. Estus. Dobra. Okej. Chwila, chwila, chwila. Stój tu, stój tu, stój tu. Kurwa, zapomniałem. Szmato! O nie. No gnój się wyleczyć nawet nie da, no co za chamstwo. O nie. Dobra. Estus? Dobra. No dziad... O tak, tak, tak. Kur... Nie. Co, co ty robisz? Nieważne. Zabijmy go po prostu. Dobra. Spróbuję też użyć na niego magii, może jakoś fajnie zadziała na niego. Nie, nie, nie! Kur... Dobra. Okej. Uderzmy parę razy. No nie wierzę, że znowu zdechnę. No nie wierzę w to, że ja teraz po prostu tak lamię. Ja... O nie. Kurwa mać.
Próba trzecia. Ech. Podziękujcie hejterowi. Podziękujcie jemu. Wyłącznie jemu. Nie no, to jest Dark Souls dwa, nie? To, jeśli zrobisz zbyt dużą przerwę, to wiadomo, że będziesz lamił przez całą grę. Chodźmy do plamy krwi. Dobra. Próba druga. E, trzecia, no. Okej. Dobra. Ja już wiem, to nie wina hejtera, tylko popisywaliśmy się parowaniem, balistami, innymi gównami. To dlatego. Kiedy indziej będę się bawił w balistę. Jednak. I parowanie. Parowanie to jest ogromne ryzyko, a parowanie bossów to już jest większe ryzyko. Dobra. Już połowa H P po nim. Dobra. Dobra, możemy go bić. Dobra, jednak budowaliśmy za każdym razem. Dobra. Okej. Póki nie atakuje jak z... Dobra, nie mamy czym się leczyć. Jesteśmy... Nie, mamy jeszcze jednego Estusa. Dobra, wypity. Postarajmy się już nie umrzeć. Bo to nie będzie zbyt ciekawe.
Bardzo mi się podoba jego muzyka. To jest taka... O nie. O, dobra, uniknęliśmy kogoś. Stamina. Jeszcze kilka hitów i po nim. Dobra. Klejnot życia. Moi drodzy, tak to się robi. Wygrana. A teraz szybko po jakąś inną broń, ponieważ przez to, żeśmy speedrunowali, te retardy będą chciały nas zabić. Okej. Dychaj, dychaj. Dobra. Po nim. No i co? Pokażę wam jeszcze parę znajdziek, które tutaj są. I tu jest generalnie kolejne to miejsce z olbrzym, to gówno z olbrzymami, które jest wymagane do poznania loru. Znaczy inaczej, by poznać jego lore, trzeba znać dalszą część gry. Też to po, po opowiada, dlaczego oni w ogóle tu atakują. Okej. Zanim pójdziemy tutaj, po tą znajdźkę, ja bym się wrócił tam. Bo będziemy mogli zdobyć naprawdę doskonałe itemy do walki. Tylko musimy zeskoczyć, tylko bezpiecznie. Dobra. Eee, tylko gdzie to się zeskakiwało? Przepraszam chwileczkę. Chyba dalej, no dalej, tak. Dobra, zeskoczcie ostrożnie. Najpierw tutaj. Dobra, rozejrzyjmy się, czy czegoś tu nie ma. Nie ma. Teraz... O Jezu. Teraz musimy zeskoczyć tam. I tu mamy zestaw itemów z Drangleic. To są naprawdę doskonałe itemy, jedna z najlepsz-, jeden z najlepszych zbroi w grze. Przeczytajmy sobie opis. E, hełmu nie ma przecież. Zbroja Drangleic i zobaczcie, jaką to ma obronę. Rękawice, nogawice, miecz, e, tarcza chyba jeszcze powinna być. Właśnie. Tarcza z Drangleic. I przy okazji duszę olbrzyma i jej opis. To było... Tfu, yy, tego, prześladowcy. Przeczytajcie sobie. I pierścień ostrzy, który sobie wyekwipujemy. Nie wiem, czy dałem wam wystarczająco czasu, ale proszę. I no, no i co?
Zobaczmy, jak szybko możemy robić dzięki temu uniki. Ładna zbrojka. No, dupy one nie urywają. A co jeśli zdejmę tarczę? Niestety dalej. Znowu pomyliłem przycisk. No, co jest grane? Czemu? A co jeśli zdejmę to? Ja pierdzielę, zapomniałem, że on ma te pedalskie włosy. Yy... Dobra. Ku... Nie, co ty... Jak ja się... O, może być. No dobra, weźmy miecz oburącz. I lecimy do bonfire'a. Szybko. Powinien się poznać, co to jest za miejsce. O. No. W końcu. Szybko do bonfire'a i się nie opierdzielajmy. Oh. No. Tośmy sobie poeksplorowali. Odpocznijmy przy bonfire'ze. I powinniśmy powoli kończyć odcinek, tylko pokażę wam ostateczną znajdźkę. I to taką bardzo ważną, którą można odblokować tylko jeśli pokonaliście prześladowcę, co ciężkie jakoś nie jest. O, tutaj nas nie wysadzi nikt. Speedrunujemy. Ponieważ mamy o wiele lepszy pancerz niż teraz. Okej, idziemy wyżej. Dobra. Musimy dojść yy, w te, na, na tą wieżyczkę tam, o. I będziecie... I to jest bardzo ważne, bo i przy teleportu nie nadużywajcie tego lepiej za bardzo. Musicie to sprawdzić. I przeniesie to nas dwa, dwie lokacje dalej. I dzięki temu będziemy mogli zrobić questa związanego z pewnym kowalem. I nie mówię o Leningraście, który przesiaduje w Majuli. Oto i zaginiona twierdza. Tutaj generalnie powinniśmy uważać, bo tu chyba jest pułapka. Albo i nie. Gasnący żar. To jest chyba item kluczowy. Dokładnie. Proszę bardzo. I to jest item, który jest powiązany z jednym z questów.
Okej. Kukła człowieka razy dwa, ładnie. I powinniśmy teraz... Teraz sobie pójdziemy do innego bonfire'a. O, coś chyba chce nam spuścić w pierdziel. I tutaj trzeba uważać, bo wrogowie, którzy tutaj są, jak już wcześniej mówiłem, mają siłę dwóch lokacji dalej. Chociaż tak mocno ich bijemy. Okej, po nim. A nie, czekajcie. Kurde, jednak nie. Dobra, to ja się z wami żegnam jednak. Trzymajcie się mordy i cześć. Jak mawia mój brat, get woke, go broke.